Kochani, witam Was serdecznie. Dzisiaj filmik w sumie taki trochę na życzenie, ponieważ zapytałam się Was ostatnio na Instagramie, czy macie ochotę zobaczyć, co jest w mojej e, kosmetyczce i oczywiście, e, oczywiście, no nie spodziewałam się, ale dużo z Was powiedziało, że tak, że chętnie, dlatego przychodzę dzisiaj z takim luźnym filmikiem, to będzie takie naprawdę... E, ja za bardzo nie przypadam z tymi filmikami z serii Co jest w mojej torebce, ponieważ moim zdaniem to jest takie trochę głupkowate pokazanie, co się ma w torebkach. Ja przynajmniej noszę na tyle interesujących rzeczy, żeby taki film robić jego update. Oczywiście ja go nakręciłam razem z Agnieszką z Nottingham, kiedy u mnie była, ponieważ e, ona miała coś więcej w torebce, miałyśmy też w sumie torebki tej samej firmy i tak w sumie myślałyśmy, że to może wyjść ciekawie, ale raczej nie myślę o kręceniu update'u, czy e, po prostu zrobieniu kolejnego tego filmiku, ale macie ochotę zobaczyć, co jest w mojej toalet, w mojej kosmetyczce, nie toaletce. E, I ta e, kosmetyczka to jest taka różowa kosmetyczka, e, którą dostałam ostatnio razem, e, kiedy kupowałam kosmetyki marki Elizabeth Arden, to też dostałam taki e, gratis, właśnie kosmetyczkę i kilka e, miniaturek. E, Wcześniej nosiłam rzeczy po prostu, kiedy zmieniałam torebki, mam już aż trzy, e, te takie duże, to po prostu za każdym razem, kiedy zmieniałam torebkę, musiałam przepakowywać wszystko i to się tak walało po całej torbie, później okazało się, że czegoś nie mam, a e, właśnie od kiedy sobie wymyśliłam patent, że będę trzymała wszystko w kosmetyczce i po prostu będę ją przekładała z torebki do torebki, będę zawsze miała pewność, że mam wszystkie potrzebne, naprawdę potrzebne rzeczy e, przy sobie. Tutaj oczywiście dużo nie mam, bo jak widzicie, ta, ta kosmetyczka nie jest e, duża. Mam jedną przepiękną kosmetyczkę, to jest ta e, kosmetyczka z pędzli e, Zoeva. Zoeva, Zoeva. Myślę, że to jest skór, skórzana kosmetyczka, kosmetycz, kosmetyczka z bardzo porządnym zamkiem i z przepiękną fuksjową podszewką w środku oraz dodatkową jedną kieszonką, ale jak możecie zobaczyć, ona jest naprawdę, no naprawdę jest duża, dlatego no, zbyt dużo miejsca zajmuje w moich torebkach, dlatego noszę teraz wszystko w tej. To na pewno do końca nie jest jakby mój e, gust, ponieważ jakiś taki, taki czerwony plastik ze złotym zamkiem bardziej mi się kojarzy z takim, e, ja bym powiedziała to stylem na bogato, takie, e, wiecie, taki, ja to mówię roże, taki rosyjski styl, białe kozaczki, e, czerwona skórzana torebeczka i e, laska śmiga. Tego to nie jest do końca mój styl, e, w ogóle to nie jest mój styl, ale jest ona fajna, pakowna e, i po prostu też łatwo ją znajduję w torebce dzięki temu, że, jest, że ma właśnie taki e, kolor. Już bez dłuższego gadania zaczynamy. E, kosmetyczka jest naprawdę wypełniona po brzegi i co ja tutaj w niej mam, będę po prostu po kolei wyciągała. E, słuchawki, e, słuchawki od mojego telefona. Ja mam telefon Samsung Galaxy S trzy. E, to jest telefon, który już po półtora roku zaczął się tak psuć, że e, no, producent aż się prosił po prostu o to, żeby kupić następny model, ale doczekam i poczekam do stycznia, kiedy kończy mi się abonament, zepsuł mi się już mikrofon, także muszę rozmawiać przez słuchawki, których czasem przy sobie nie mam, po prostu nie odbieram telefonu. Także muszę mieć słuchawki, ja też zawsze wracam z pracy, to e, lubię sobie włączyć e, radio. Mam też w kosmetyczce e, zegarek, to jest taki zwykły plastikowy, nie plastikowy, a gumowy e, zegarek, który zawsze e, po prostu muszę mieć zegarek na ręce, kiedy jestem w pracy, jestem tak uzależniona od sprawdzenia tego, która jest godzina, ile do końca, że e, muszę mieć zegarek, a często na przykład e, prosto wracając z zakupów, czy od kogoś e, idę do pracy i zapominam po prostu jakby przepiąć zegarek, a nie dochodziła w, w korsie do pracy, dlatego mam taki zwykły zegarek, który mogę pogiąć i wszędzie wsadzić i też mi się e, przydaje do pracy. E, tutaj dalej to jest bilet, e, mam taką tygodniówkę, tutaj właśnie takie mm, tygodniówki dostajemy, jak ktoś by był zainteresowany, zainteresowany to trzynaście pięćdziesiąt e, tygodniówka na e, autobusy po Peterborough. E, klucze. E, klucz to mam też swoją kartę e, Club Card, już bardzo e, nadszarpnięty ząb czasu. Tutaj mam numer na taksówki, na taką właśnie korporację, z którą jeżdżę. E, I tutaj bardzo fajna e, rzecz, to jest taki w takim właśnie, co to jest, e, ochraniacz, można powiedzieć, pilniczek. To jest pilniczek, o którym Wam więcej na pewno powiem w ulubieńcach. On jest z zestawu trzech pilniczków. E, bardzo fajny właśnie taki, zawsze mam go przy kluczach, kiedy wiem, że coś mi się stanie z paznokciami, to mogę sobie e, spiłować. Bardzo ostre, e, fajne pilniczki, one są w takich zestawach po trzy sztuki w, w T K Maxie za trzy funty, normalnie w Bootsie są za osiem, dlatego więcej już będzie o nich na pewno w ulubieńcach, ponieważ są naprawdę świetne. Także zawsze klucze. Dalej. Ja typowa oczywiście Polka, lekko, lekka lekomaniaczka, ale to nie jest tak, że po prostu łykam to codziennie, ale uważam, że przezorny zawsze zabezpieczony i złego licho nie bierze. Dlatego mam tutaj kilka tabletek, ale w takich rozsądnych jakby rozmiarach popakowanych, po to, żeby nie nosić po prostu całej paczce. No i oczywiście paracetamol, wiadomo, tutaj jakieś kapsułki na gardło, jakiś Strepsils, tutaj Espumisan, jakbym zbyt dużo zjadła i bym dostała po prostu jakiś wzdęć. Coś tu chyba miałam jeszcze z tych, z kosmetyków. Mam takie pocięte na małe kawałki plastry, gdybym na przykład but mnie obdarł, czy gdybym gdzieś po prostu się skaleczyła. Następny plaster. I czy coś z plastrów jeszcze mamy? Tu już jest takich oczywiście też podstawowych rzeczy, tampony, nigdy nie wiadomo kiedy się przydadzą, albo koleżanka będzie w potrzebie. Frotki, dwie frotki do włosów, tu jeszcze gdzieś chyba mam sówki.
Tak, jeszcze trzy jakieś wsówki awaryjnie i tu już taka bardziej kolorówka, powiedzmy sobie. Mam lusterko, to jest lusterko, które dostałam w prezencie od Piotrka i Łukasza marki Cath Kidston. Bardzo ładny taki styl właśnie vintage. Tutaj mam puder prasowany, to jest puder z Maka, którego Wam nie polecam. To jest puder, który bardzo krótko utrzymuje mat, który widać na buzi. Studio Caramel Preset, odcień mój to jest jeszcze, powiem Wam, Light Plus. On jest tutaj z lusterkiem. Ja go mam właśnie w takim jasnym odcieniu, już dotknął denka, on denka dotknął praktycznie chyba po miesiącu używania. Tutaj mam taki puszek, który jest po prostu przyłożony z innego pudru, ale jeszcze potrzebuję zmienić tutaj bibułki matujące, ponieważ nigdy na twarz w czasie świeci nie dokładamy pudru, tylko pierw ściągamy sebum, a później sobie właśnie przy, twarz przypudrowujemy. Tutaj mam też krem, to jest krem L'Occitane z dwudziestoprocentową zawartością masła shea. Krem, którego nie lubię, który dostałam w prezencie, ale już nic nie mówiłam, ponieważ wiem, że to jest drogi krem, ponieważ taka mała tubka kosztuje osiem funtów. On tu, jak możecie zobaczyć, jest na wykończeniu. Tutaj mamy chyba tylko dwadzieścia mililitrów, także taki trzydzieści, przepraszam, taki maluszek fajny akurat do, do torebki, ale to jest krem, który moich rąk praktycznie w ogóle nie nawilża, nie chroni, to jest taki emergency, bym powiedziała. Mam też oczywiście coś do ust, to jest taki właśnie balsam do ust z Urea, który dostałam w paczce z Niemiec dziesięć mililitrów i powiem Wam, że on jest naprawdę genialny. On ma tutaj taki aplikator i on ma taki lekki, on ma taki, jest taki lekko biały, tutaj nie wiem, czy to będzie widać, ale on zostawia taką przepiękną, zresztą mam go teraz też na usta, taką poświatę koloru, te usta wyglądają takie nawilżone, takie bardzo całuśne i to uczucie nawilżenia zostaje na ustach przez cztery pięć godzin, także naprawdę świetny produkt. Mam tutaj taką miniaturkę właśnie na dwa razy mi zostało perfumy z Guerlain, to jest ta mała czarna, akurat w wersji perfum, zawsze fajnie mieć coś, żeby się odświeżyć. I tutaj jeszcze mamy jakieś jakąś piątkę awaryjnie i jakieś drobne, które tutaj wysypię komisyjnie. I tyle jest w mojej kosmetyczce. Myślę, że rzeczy bardzo przydatne. Nie ma żadnych, nie wiem, noży, śrubokrętów, korkociągów, chociaż może by się czasem przydał, czy innych rzeczy. Dajcie mi znać, czy podobał się Wam taki luźny filmik oraz co wnosicie w swoich kosmetyczkach, czy nosicie kosmetyczki, czy macie po prostu wszystko porozwalane po swoich torebkach. A ja już Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Do usłyszenia w kolejnych filmikach. Buziaki, trzymajcie się ciepło. Pa, pa!